Teraz już nie ma nic, nie? Żadnego turnieju, nic.
No.
Chcemy sobie pograć for fun tego Lightning Cupa.
Co to jest w ogóle?
Dwie gierki sobie zagrać po prostu do Nobli, jak będą solo, bo nie wiem, czy ty grasz.
15 minut są zapisy. No ale...
No dawaj, WK gramy. Full WK, jak ręka.
To ustaw. To ustaw tylko ten. Kod usuń jeszcze.
Wiesz, że w dwie gry możemy tu koala walnąć, jak chcesz?
Tak?
Hmm? Dawaj tutaj grotto, grotto. O, Bruno.
Na mnie 90 white. Gdzie on uciekł niby? Ale to na dół. Biją na mnie.
Jezu, chłopy co robią? Ja zabiłem.
Dawaj tu do mnie, bo tu niezła zadymka jest.
Dobra, idę. Wszyscy przed Big Devonem widzę uciekają. Na mnie?
Zero. Dead.
Et. Tutaj na mnie są, ho.
Da.
Na mnie byli.
No to jest gotek w ogóle.
A 50. Na mnie?
Tak. Dead drugi. Kolejny jeszcze na mnie jest. Do góry.
Et.
Aj. Obiga.
O, to jakieś drzewa lecą. Ta, pa, chłop drzewa rąbie. On drzewa rąbie, nie? Dobra, chłopie, mamy drwala. Dostał 100. 20.
Troszkę nie wiem, to się kruszy.
Z goty do mnie strzelał?
Proszę. Tak wybugowany jest.
No i co robią?
<laughs> Ja pompę nie trafiłem w Bruno.
No i chłopaki już odpuścili. O, biegnie drugi. 50.
Right już dead. Kolejni pod nami jak co?
Ile chętnie. Nie mam kopanko w ogóle, jak nie wiem, tak coś.
Żebyś się nie zdziwił. No dobra, na razie nie. Oni wchodzą na górę jak co?
To na mnie. 40 za to.
1 HP ma jeden.
Driftował.
Dead.
Ta, widzę za tym kamyczkiem. O, jeszcze. A jeszcze tam, gdzie my się byliśmy, tam.
Na moście są, ja bym tych na moście podjął.
No dobra, to ja już lecę.
W krzaczku chyba są, ta do krzaka wbijają, a nie.
A.
Nie, auga muszę nosić, bo... Cracked.
O. Bombił mnie nieźle.
Kolejni furą jeszcze jadą tutaj.
Podobnie. Mamy się we mnie wbija.
Dead. Dołu mi się bił mango full box.
Idę. O, ale mi... Nie, tego nie było.
140? Nice.
Szybkie podwalenie chwila.
Ale steel kill, no. No jeszcze złoty SMG steel, okej. Bo my w ogóle jakieś punkty za placement dostajemy? Dostajemy chyba. Tak jakoś mało, mamy 18 fragów, no to 7 za placement.
O!
Kolejny rybucik.
No nie, no zabił go. No. No i drugi sobie driftował. Dobra, wbijam tego rifta z powrotem.
Na mnie leci, na mnie leci, na mnie leci. Dead.
Nawet jeszcze tutaj gdzieś obok ciebie byli. Wylądowali, tata, są na tobie.
Nie? A, do góry.
Jeden tu jest na dole.
Dead.
Drugi troszkę ucieka. Co?
Nice.
Tak?
Nice.
Oh! Don't know what is going on.
Jest. Dobra, ja się muszę zapisać.
A zapisuj się. Na mnie chłopy z górki zrotowali. Ej, no co on robi?
Bot myśli, sprawdźmy, czy się uda.
Dobra, ja całe lobby to jest w. O kurna, a ten co? That was face way, bro. Ale ja robię 30 flagów w tym meczu. Weź mi, jak chcesz nie zabierać flagów, ja tam nie będę płakał.
Jednego sobie zabiję, że miał 10, dobra?
Dobra.
Dobra, już. U mnie dwójka pod mostem jest, jak chcesz. Czy mogę sobie zabić?
Ja dwóch. Nie, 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 chłopie, ja tu robię rekord fragów, 30 flagów.
To tutaj, tutaj.
30 bomb solo będzie.
Ja ci ich tylko obiję, dobra? I na mnie jeszcze wylądował.
Mój rekord, mój rekord, mój rekord, chłopie. Kurna, będzie 29, nie gadaj, że 30 nie zrobię.
Na mnie jest dwójka jeszcze.
Ja tu, chłopie, oro robię.
O, niechcący zabiłem, ale się podniosło, sorry, bo dałem mu 4 dinki.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Ale podniosło się na spokojnie. O, zapisałem się.
Nice. Teraz wybieraj spota.
Ciekawe, co tu zostało.
Powiem tak, coś zostało na pewno, nie?
Hmm? Niezłe spoty zostały. Jakie gówno.
Ale oro, Jakub, jaki oro. Forma mutant, chłopie.
Ja może do ciebie na koncert się wbiję, co?
Uuuu. I mogę 30 walnąć, Devon. Czy nie mogę? Jest tu gdzieś reboot?
Nie wiem, czekaj, ja patrzę, gdzie tu się zapisać na jakiś...
A ta, awcz, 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 Dewonik. Jest git, jest git. A podnoszą się na mnie.
Ja wiem, że jest git.
Podnosi się tam.
Jaki kozak, pa jaki kozak.
Dobra, biorę to.
A dwójka moja ostatnia. A nie, czemu on solo żyje? O Jezusku. Dobra, ja go spajkaksuję. Nie ma szans, mordo.
Dawaj jakiegoś edit może na koleżkę, co?
Nie, dawaj pajkaksik, pajkaksik mu robimy. Czy on wie, że on chłopie nie wyjdzie stąd? A nie, ma tutaj jak wyjść. Dobra, pajkaks.
Oh my god, ale what a crazy kill.
Uuu, 38 fragów. Ale kery dostałeś, Devon, przyznaj to.
Nie, nie przyznam, bo kazałeś mi tak grać.
Kery teraz, nie, dostałeś kery w tym meczu, chłopie. Takie kery poleciało, że uhuhu.
Kazałeś mi, nie zgadzam się z tobą.
Nie kazałem ci, słabiutki jesteś, kery, kery. <laughs> Jaki kozak, pa jaki kozak.